Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine.
Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Black Mesa, czy raczej powinienem powiedzieć szczur kanałowy, bo bujam się po kanałach. Mogę coś z tym zrobić? Nie, kable idące w rurach od wody. To jest chyba jakaś pomyłka. Tak czy siak chodzę po rurach i właśnie mi latarka zgasła, nie wiem dlaczego. Residue processing. Yo, ziom, ja cię uratuję. Gdzie jest to drugie? Jeszcze jedno się pojawiło, ja widziałem. Zabij go krzesłem. Uuu, zielone. Jak się fajnie świeci. Fluorescencyjne. To jest jakaś drabinka. Uuu, maseczka, prawie jak maseczka z zielonych ogórków na poprawienie jasności cery. Każda kobieta byłaby w siódmym niebie, mogłaby wskoczyć i zrobić. No ale cóż. Niestety, a może na szczęście nie jestem kobietą. Umieraj! Ach, no dobrze, już jesteś martwy, niech ci będzie. Masz, jest. Fuck, fuck. Daj mi jakiś kawałek ciebie. Co, nie chcesz? Masz rurkę. Masz, jedz. Co to nie wybucha? Co za dziadostwo. Na bank z przeceny. <laughs> Ach, jak mi przykro, umarłeś. Apteczunia. Trzeba obowiązkowo skorzystać z mojej ładowarki. W ogóle, to jest zielone. Jakie zioła są zielone? Takie specyficzne. Już wiem, to jest lecznicza marihuana w płynie. O, widzicie, jak w tej grze technika poszła naprzód? Zrobiłem kółko chyba. Uj, jakie ładne mieszadełka do ogórkowej maseczki wygładzającej cerę. Czy to było rozjaśniające? Już nie pamiętam. Kurczę, nie znam się na takich rzeczach.
No i co ja mam zrobić z tą beczułką? Czy co ja mam ogółem tu zrobić, no? O! I oto rozwiązanie. Heee. Głupie ślinoświństwo. Może sprawdzić, czy nie ma jeszcze innego, żeby mnie zje i będzie mi smutno. A! Tu już nic nie ma, dobra. Wow! Podstępne cholerstwo. Dobra. No, drzwi zamknięte, nikt mnie tam nie chce wpuścić. Ty też? Tak ja mam stąd wyjść. Ej, no kurczę. Mogę na to wejść? Nie, ale tam coś widziałem. No nie, tędy nie wyjdę. Tu coś? Też nie. No nie no, moja broń ogranicza się do pistoletu i łomu. I co teraz? No nic, trzeba wrócić. I pokombinować, tylko że pytanie brzmi jak? I z czym? Tu nic, tu nic. No to próbowałem rozwalić. Nic to nie dało. Tu też nie. Czyżbym utknął? Nie mówcie, taki wstyd. Może coś tu ominąłem. Observation area, dobra. Szukałem szyba. Jest, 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 jest. Drzwi zamknięte są, żadnej kratki wentylacyjnej nie ma. Dobra, szyby są. Też żadnej kratki nie ma. Te szyby, jakbyście zauważyli, mają taką fakturę, taką jakby z siatką. To znaczy, że to są kuloodporne, tego się już nauczyłem w tej grze. No, przed chwilą myślałem, że tu nie ma szyby. Tam są schody, dobra. Jest to dziadostwo, więc tak. Tu jest lampa, ona działa. Jest nieśmiertelna. Ma kody. Dobra, tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. A tu już jest parter. Moje pytanie brzmi, co teraz do cholery?
Leć na zwiady. <laughs> Już wiem, podpalmy to. No, dupa. To żem se podpalił. High radiation area. Whatever, man. Ja też chcę tam wejść. <gasps> Mam pomysł. Co to było? Skąd się to wzięło tutaj? Nieważne. To sobie weźmiemy. Jestem taki genialny. Tu nie ma u góry nawet żadnych kratek, nie? Upsa, upsa, upsa. Cholera, muszę ją obrócić. Ale na to też już wykminiłem sposób. O, proszę bardzo. Ale jestem mądry. Cholera, ale to jest za mało. I czemu ja się odbijam do tyłu? Muszę jeszcze jedną beczułkę załatwić. Kurczę. Ale mi się okaże, że to nie to. Albo to nie tam. <laughs> Ja będę się wkurzał. Taka mała. A taką dużą mogę wejść. I dłużej nawet nie mogę podnieść. O, dupa. Dobra, ej, bo ty mnie będziesz tu zawracać głowę. A, taki bajer. Kurde. Kto by pomyślał? Zresztą ktoś by pomyślał, może ja jestem jakiś głupi. Wow. Ja chyba tu muszę zejść, tak to się nie wygląda. Jakieś drzwi zabite dechami. Znalazłem spray do czyszczenia komputerów. Jak myślicie, przyda się? Plum. Ach, a więc będę musiał się dostać tam, tak? Ops. Wow. Ale wyfarciłem. Au. Gdzie są te drzwi, które się nie chciały otworzyć? One powinny być gdzieś tu, a tu są.
To są jedne, a drugie? Nie wiem, dobra, wracając do góry. No to co? A to są drugie drzwi? Nie, to są jakieś inne. Dobra, wracamy do góry, bo muszę chyba tam i tak poskakać. <laughs> Tylko jak się tam dostać teraz? Kurde, skaczenie tu jest lekkie. Dobrze, że przed takim skaczeniem mnie ten mój strój zacnie broni. Chroni i w ogóle. Ajajaj. Właśnie mówcie, że muszę wrócić się ten kawał, żeby tam pokorzystać z tego, no są jakieś jaja. Żeby pokorzystać, żeby tam wejść po prostu. Tak będzie lepiej. <laughs> Hihihi. Może zrobimy save'a w takim razie. O, ale fail. O, muszę chwilę, że mnie tutaj... Nie! Jesus Christ. To się wystraszyliście. O, na jakąś rurkę skoczyłem. Rurku. Ten stół jest jakiś brudny. What the fuck? Jeszcze coś słyszę. Chciałeś mi zrobić niespodziewankę. Au. O, rura. A czyli, że co, że ja to mam niby przeskoczyć. A nie, tu jest rura. <laughs> Ale jestem bystry. O, jestem bystry jak ta woda tam, o. A w sumie nawet jest trochę bystra. Tylko się świeci. <laughs> The fuck. Gdzie są drzwi? Jedz sobie, jedz. Nie przeszkadzaj sobie. Wow. Cały świat się kręci, kręci w mojej pamięci. Hopsa. Równie dobrze mógłbym powiedzieć, że zakręciła mi w głowie. Oho. Tam są drzwi pewnie, które nie mogłem otworzyć, ale po co? Każde pokrętło trzeba sprawdzić. A jeszcze, jeszcze. Dopiero połowa odcinka mniej więcej. To luzik.
Bium, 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 bium. O, już mam full. Ale wiecie co, ponieważ jak wiemy, Half-Life potrafi się czasami wywalić do pulpitu, to zaraz wracam, zrobię tylko cięcie. I jestem z powrotem. To mi wygląda na wysypisko. Ała. Śmieci. Zajmijmy się dobrą utylizacją. 4 butelki i 1 Freeman. Do utylizacji. A tu taka zgniatarka powinna być. A ja bym zrobił. I bym uciekał. A tak to nie muszę. O, o. I co to tyle? What dash? Okej. Ajajajajaj. No idzie, panie. Dobra, mam dziwne wrażenie, że jeśli wejdę do tych ścieków, to umrę. Z kolei mam równie dziwne wrażenie, że nic innego zrobić nie mogę. No cóż, na pochybel. Fuj. Wow. Wow, nie, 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 nie. Freeman, wyłaź do cholery. Tam jest drabina. Ko. Ja pierniczę, myślałem, że zawału dostanę zaraz. Wow. Ej, wypalanie wody? To dziwne. Czy to pewnie jakieś ścieki po prostu, wypalanie powierzchni albo coś. Czy czegoś tam na powierzchni. Ja pierniczę, mam się przedostać i przepłynąć przez segregator nie śmieje. Ci patrzcie, nawet mam kombinezon brudny. Mój łom jest brudny, bu, no dobra, nurkujemy dalej. Wow, czy to jest ta przepalarnia? Nie, co to jest? Nie, dobra. Wow, ej, utknąłem. A nie, o, tu akurat jest drabinka, uff. Tyle dobrze. A teraz na koło, to jest gdzieś tam przefiltrowywane. Tutaj teraz, tak? A diabła mi się to nie podoba, no ale cóż. Tam się coś obracało. O, na pewno się nie chcę dostać.
Płyń, głupku. Ajajaj, no oczywiście, super. Tam jest jakaś coś. W sensie, że co, ja mam niby pod tym przepłynąć? Ja pierdzielę, w życiu bym się na coś takiego nie odważył, powiem wam. Dobrze, że to tylko gra, bo w prawdziwym życiu bym już się chyba zesrał 3 razy. Ale z drugiej strony jak pływałem w ściekach, więc whatever. O, wróciłem. Do punktu wyjścia. Tu zaczynałem, aha, super. Może po co mi to? Tam zamknięte, to pewnie tu. To jest ta przypalarnia. Tu jest ten kołowrotek, mikserek, czy co to tam jest. O, a tu są ładowarki do baterii. Łyp. Ej, co teraz? Tam byłem. Aha, w sensie, że w drugą stronę miałem popłynąć. Tym dziadostwem. Nie no, to wygląda, jakby było ogrodzone, to chyba nie. Czyli coś ominąłem. Żadnego przejścia nic nie widzę. Dobra, wykonam save'a, znaczy nie żeby to było jakieś przyzwyczajenie ze Skyrima, po prostu nie chcę się potem wracać przez pół mapy. Chociaż tak właśnie to robię, no ale cóż. Nie czepiajmy się szczegółów. No ekstra. Ej, takie rzeczy tylko ja mogę zrobić chyba. Zabłądzić w oczyszczalni ścieków. Ja pierdzielę. No i wróciliśmy do punktu wyjścia. Tędy nie przejdę. Tam już byłem do cholery. Tak bym wskoczył tu. Czy to mnie zmieli? Nie, to mnie generalnie oleje. Co za głupek.
Dobra, no opcja jest jeszcze taka, że to, że mam tu wrócić może. Taka opcja też jest w sumie, no. O, i chyba o to chodziło. <laughs> Zaraz mi coś zmieli, okaże się, że jednak nie. Tak, to tu. <clears throat> Tu coś jest, tam coś płynie. O, skoczyłem z jakimś cheatem. Przez przypadek oszukałem system. No i to powinno się teraz ruszać w sumie i wciągać te wszystkie brudy, fekalia i inne rzeczy, w których Gordon Freeman bardzo lubi pływać. Do tego. Wow! Ja pierdzielę. Ale zabiłem go, zabiłem, to się liczy. O, super, dostałem 2C4. Zacznij jeździć i się otworzy. Super. Wspaniale. Pytanie nie brzmi, co dalej. Jakieś drzwi, jakbym chciał ten koszmar przeżyć jeszcze raz, to aż na sam początek. Z pewnością o niczym innym nie marzę. Ewentualnie jacyś... O. Ewentualnie jacyś masochiści pewnie o niczym innym nie marzą. Niestety dla twórców tej gry ja nie jestem masochistą, więc nie będę przechodził tego fragmentu jeszcze raz. What the fuck? Tu coś widziałem. Fuck. Dobra, ten odcinek będzie trochę dłuższy, bo chcę zobaczyć teraz. Naokoło, naokoło. Nie, nie, nie. Zabiłem go, została mi jedna kulka jeszcze. Znaczy, ominąłem tą zmielarkę. Tam już nie pójdę. Co jest tutaj? Tu są schody do góry. I przejście do zmielarki. Pójdźmy jeszcze do góry może. Zobaczymy, co jest u góry. No właśnie, tak mi się dobrze myślę, że tu były jakieś drzwi, cholera. Musiałem wcale spadać obok zmielarki. O, apteczunia. Pancerzo, ładowarka już nie. Robimy off dla zmielarki. Dla pewności wrzucimy tam jakiś segregator. O, puszka. <laughs> O. Dobra, ale kontynuować ten fragment będziemy w następnym odcinku. Dziś to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej! Ciemno tu!